Witajcie serdecznie. Dzisiaj prezentujemy Skodę Fabię, auto z dwa tysiące trzynastego roku. Jest to wersja już po faceliftingu. Jak widać wizualnie auto w dobrym stanie. Na chwilę obecną przejechało około dwieście tysięcy kilometrów. Silnik benzynowy jeden dwa litra. Auto oczywiście posiada klimatyzację. Jak widać wizualnie ładnie się prezentuje. Na wyposażeniu posiada między innymi również alufelgi, elektryczne szyby. Pozostałe elementy wyposażenia oczywiście będą opisane w treści tego ogłoszenia. Standardowo na samochód udzielamy półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania co do tego samochodu, zapraszamy na oględziny oraz jazdę próbną. I pamiętajcie, że skupujemy samochody na terenie całej Polski. Dojeżdżamy do klientów, wyceny online są zupełnie bezpłatne. Auta oczywiście można zostawić też w rozliczeniu. Przyjmujemy droższe, jak również tańsze samochody, sprawne, jak również uszkodzone. A ten samochód został przygotowany do sprzedaży dzięki wyligany kropka p l, Auto Detailing Poznań, także serdecznie zapraszam również do sprawdzenia oferty. Jeżeli chcecie wyczyścić swój samochód, e, do sprzedaży lub po prostu go odświeżyć, zadbać o niego, skontaktujcie się z nimi. Pozdrawiam, cześć!